Ale odwalić trzeba, bo to...
To jest, to jest powozownia? To się nazywa?
To jest, słuchaj, to są bryczka na dwa konie na jednego. Ja musiałbym odwalić siano już tu zrobił przód, patrz, patrz. To jest na dyszołki i na jednego konia.
No. Ale ładne te bryczki są.
No nie są brzydkie, no co. Słuchaj.
To są oryginały.
No, a przecież widzisz, że oglądaj. Tamtą do ślubu jeździłem, tamtą, tą czerwoną.
Ale tamta to jest taka jak górale mają.
No do ślubu woziłem.
Ale jak ona miękka jest.
No a jak to musi być mięciutka? Bo jak ty chciałeś na kołka stanąć?
Ale strasznie tu jest. To są resory, wszystko takie oryginalne.
A no co ty masz? Wszystko luksus, no chłopie.
Ja nie wiedziałem, że ona jest taka miękka. To...
Siadaj sobie, zobacz. No.
Kurczę, tu się na tym pływa.
A jak? I wtedy sobie jedziesz jak gość.
Dziury, nie dziury, jadę.
Tak. Konia będę, będę się woził. Będę się woził, chłopie.
Ale piękne bryczki. Bryczka. Tu chyba z tyłu to jest sześć, osiem osób może nawet siąść. I tu ze dwie, trzy, jedenaście do dwunastu osób. No tutaj to jest typowa dla, dla czterech, czterech pasażerów i tutaj by jeszcze musiałoby dwóch mogło usiąść. To razem sześciu. Tam to ile osób może wejść do tamtej? jedenaście?
Tak, tak. Tam jest zrobione specjalnie, żeby wozić dzieci yy, z tyłu. Dzieci wsiadają z tyłu, są schody.
Aha.
Trzeba by, tu są schody z tyłu, wiesz? I dzieci wsiadają po schodkach i zamyka się i się jedzie.
No.
Wiesz, o co chodzi?
No wiem, wiem.
No bo tak to... to...
Ale to są... Te, te, ten całe podwozia to są po niemieckie, czy jakie to są?
Tak, tak, wszystko po niemieckie. I to jest tutaj założone opony, bo to były inne koła, nie? Ja założyłem, żeby koło...
Bo to są... Te opony, te koła chyba od syrenki są.
Tak, tak, tak.
W tej bryczce.
Tak. I ja założyłem koła inne.
A tutaj to nie wiem, co to jest. To są oryginały drewniane, tak?
Tak. Tylko opony założone. Bo, bo wiesz, po dziurach to musi być miękko, nie? Jedziesz, nie odczuwasz.
No, no.
No. Może znajdziesz Żyda.
No fajne bryczki. Tamta mi się najbardziej podoba.
Weź za, za to koło sobie drewniane. Na plecy i jedź.
Ale... A to była w tej bryczce? Nie.
Masz koło za darmo, weź se koło.
Wezmę, ale nie teraz, rowerem nie będę z kołem jechał.
Aha. Kiedy przyjedziesz? Jak ktoś nie weźmie, jak ktoś nie weźmie, to ty weźmiesz. No.
Ale ta bryczka jest też na chodzie?
Tak. No nie widzisz, ona chodziła. Ona chodziła przecież, kurwa ma. Tylko nie teraz, tylko kiedyś.
Ona też ma resory, wszystko?
Ta, wszystko ma. No zobacz.
Ale mięciutka jest, fajna.
No zobacz, o. Zobacz, pobujaj się, kurwa, jego ma ze mną. Odnowić to, to. Papierem ściernym, wszystko na nowo pomalować.
A to jak się to nazywa to?
No, to jest, to jest skręt.
Bo to są, to są orczyki, tak?
To są murczyki, no na dwa konie.
A tu te, a te dwie dziury to do czego były?
Tu są na, na jednego konia, jest ten, dyszołki.
A, dyszel się zakłada.
Dyszołki!
A są w komplecie?
Tak, i, i tu dyszel jest.
Aha.
No, tam dyszle są, wszystko jest.
No.
Ale tu skręt, wszystko jest na...
Ładnie się skręca, zobacz, leciuteńko, patrz, zobacz, patrz, patrz. Leciuteńko się skręca, bo to jest tak zrobione, o zobacz, sam idzie, kurwa. Koń leciutko ciąga, no.
Piękna.
Jak ktoś tam, ktoś, ktoś lubi, wiesz, tak, na ozdobę jedną by sobie wziął, a jedną do, do, do jazdy.
To taki, jak ktoś lubi, po polach by sobie jeździć. Nawet przegląd pól robić co niedziela na takiej bryczce.
Co?
Co niedziela sobie jechać na pola, przegląd pól zrobić.
Tak. No, jasne. Kiedyś tak robili, nie pamiętasz? Ty dobrze pamiętasz, jak, jak, jak jeździli w jedynkę konia, nie?
Tak. Robili, robili takie.
No.
Piękna rzecz.
No.
A tutaj to, to jest na, na lampy miejsce?
Tak, tak, to było na, na, na lampy. Nie. O.
Piękna rzecz.
No, muszę sprzedać, bo to wiesz, słuchaj, ja, mi to przeszkadza. Słuchaj, mnie to przeszkadza, bo ja muszę tutaj, wiesz co, yy, wysprzątnąć.
A zaraz. Ale tu drewniana podłoga jest.
Tak, tak, tutaj wiesz co, poczyścić, pomalować, dopracować sobie. No to ja nie robię, widzisz, o co chodzi, no.
No widzę, widzę.
No, ja tam nie będę tego, ale...
Ale jakie tu ozdoby są piękne.
Ta, o, wie, słuchaj, jak, jak oczyścisz ładnie, wymalujesz, to inaczej wygląda.
Kute wszystko. No tak. Odrestaurować to będzie luks.
Tak. Wiesz,